Cześć, witam w internecie. Ostatnio dzieje się tyle rzeczy, że nie wszystko idzie zobaczyć. Mam nadzieję, że to co ciekawe zdążę wam w 5 do 6 minut przekazać. Zapraszam. Dużo się mówi o największych aferach czy dymach w internecie. A co z tymi mniejszymi? Dzisiaj w jak najkrótszym czasie postaram się przekazać to, co przykuło moją uwagę ostatnimi czasy. Zapraszam. Na samym początku mamy znów powrót do afery MGP z szalonym reporterem. Jak podaje Bartek na swojej grupie, szalony reporter razem z Arturem, który wystąpił w jego materiale, mieliby się spotkać z kimś pod jego firmą w niedzielę i jak sugeruje, namawiają oni kolejnego świadka, co ma powiedzieć. Kilka chwil później wrzuca kolejne materiały wideo ukazujące szalonego reportera, który zauważając kamery pokazuje do nich środkowy palec. Z kolei na Twitterze Trambe Bomba chwali się i dziękuje ludziom za wbicie 500 tysięcy obserwujących na jego profilu. Niestety nie nacieszył się tą ogromną liczbą zbyt długo, ponieważ ludzie, prawdopodobnie użytkownicy Twittera, którzy nie przepadają za Matim, po prostu zaczęli na złość odbierać mu te followy, aby nie przebił magicznej bariery 500 tysięcy. Na co Mateusz odpowiedział tweetem. A wy co uważacie? Zbyt chamsko ze strony ludzi, czy to po prostu taki rodzaj humoru twitterowego community? Na dniach odbyła się konferencja Prime MMA, na której to Arek Tańcula uderzył w Pawła Jóźwiaka, twierdząc, że nie powinien się nabijać czy wyśmiewać tego, że Arek miał kiedyś problem z używkami, ponieważ sam zamyka aftery i oblizuje sławny już w internecie talerzyk po Arku. Paweł nie chciał ciągnąć tematu i przekrzykując się, po prostu stwierdził, że każdy ma coś za uszami.
Słuchaj, wszyscy jesteśmy ludźmi i nikt nie jest święty, kurwa, i nikt nie jest nikomu inny, ale to ty jesteś, ale to ty jesteś tego znany, że namawiasz inne dziewczyny do ćpania i dlatego jesteś panciula, nie dlatego, że ćpasz.
No to kurwa nie, to dlaczego? Jak śmiesz mnie wyzywać od ćpunu, jak sam po mnie wylizujesz talerz, kurwo jebana? Jak? Jak kurwa, jak? Głośniej, groźniej! Zrób to groźniej! Groźniej!
Przyjdź
Logiczne, jeżeli nie chcesz się do czegoś przyznać, zacznij się od razu usprawiedliwiać, nikt ci nie udowodni, że to co ci insynuują kiedykolwiek miało miejsce. Wracając do sprawy Denisa Labrygi, który ostatnio zagroził Sergiuszowi, że jak go spotka, to dostanie przysłowiowego liścia.
Ty Nitro, a tobie się w dupie czasem nie pomieszało? Co ty się tam napinasz jak blandeka na żuku, nie znając drugiej strony medalu? Chłopie, cię spotkam, wyłapiesz listwę i się zakończy twoje napinanie przed komputerkiem ze szlugą w mordzie. Kiepie.
Ten nie był dłużny i na najbliższym streamie odniósł się do słów Denisa, jak możemy się domyślić, nie szczędził słów.
No to teraz masz dwie opcje, nie? To albo wyjdziesz na farmazona, albo rzeczywiście mnie uderzysz.
Jak nie uderzysz, to ja pójdę na policję. Chociaż ogólnie zastanawiam się, czy nie pójść na policję, z racji tego, że tacy nasterydowani troglodyci jak ty myślą, że żyją w trochę innym kraju niż w tym, w którym żyją. No i wychodzą z założenia, że skoro <clears throat> coś tam potrenowali, nawpierdalali w siebie sterydów, co oczywiście też niesie bardzo, bardzo słyszalne konsekwencje <clears throat> co do jakości ich myśli i stanu ich mózgu, to myślą, że mogą wszystko. No więc tak, to nie jest dżungla, w której ten, kto jest silniejszy, ten ma rację. Tylko jeszcze nomen omen jest to kraj prawa, w którym jak jesteś spierdoliną, która wsiada po alkoholu bądź narkotykach do samochodu i stwarza zagrożenie niewinnym ludziom, to takich ludzi się tępi. Paradoksalnie ty też jesteś tępy, co mogliśmy już usłyszeć tutaj w tym nagraniu.
Ostatnią sprawą, która miała miejsce w internecie, ale niezwiązaną z freak fightami, jest filmik, który wypłynął na Twitterze. Na owym filmiku młodzież najpierw łapie ptaka, później uśmierca go, a na końcu gotują go we wrzątku, totalnie nie widząc w tym żadnego problemu.
I poszedł. <laughs> Dla beki, lol. Jesteśmy facetami. Zrobił się kurwa tylko Zik. Jedyny Zik miał problem o zabicie kurwa jakiegoś ptaka. Dostał strzała kurwa i poszedł. Kurwa, a kura to też ptaki. Kurę wpierdalasz jakoś kurwa. Co ty, weganka jesteś? Kurwa, wpierdalasz inne zwierzęta, to ptaka kurwa nie zjesz. To tak śmiesznie brzmi, kurwa. Dobra, weź. Feministko jebana. Ptasinistko jebana. Dobra, czemu ty bronisz tego ptaka? Jezu, nie umiesz się bawić. My go złapaliśmy taką siatką na ryby. Go złapaliśmy, zajebaliśmy butelką piwa, ale nie wiem, czy był żywy. Jak był żywy, to lepiej, bo kurwa <laughs> się gotował czy co. Dobra, ty będziesz, no nie no, następnym razem na imprezie na majówkę jakiegoś człowieka zabijemy i wrzucimy go do zupy, więc to jest normalne akurat. W sensie menela jakiegoś znajdziemy, jakiegoś pijanego, nie? I go najpierw ogłuszymy i wjebiemy go kurwa do beczki i go ugotujemy.
Nie pokażę wam filmiku z tego zajścia z wiadomych względów, lecz na Twitterze bez problemu wchodząc na kanały newsowe możecie go zobaczyć, jeżeli będziecie aż tak bardzo ciekawi. Jak możecie się domyślić, twitterowi użytkownicy nie szczędzili słów na tych ludzi. Na ten moment zostały znalezione social media chłopaka, który prawdopodobnie odzywa się na tamtych nagraniach, lecz jak sprawa się rozwinęła na ten moment jeszcze nie wiem. To tyle na dzisiaj, bardzo dziękuję za każdą subskrypcję, lajka i komentarz. Mam nadzieję, że lektor nie będzie mi towarzyszył zbyt długo. Trzymajcie się, cześć!